Dzisiaj jest 6 grudnia, imieniny Mikołaja. Mikołaj był bardzo dobrym człowiekiem. Mikołaj był małym chłopciem. Zapraszamy Mikołaja. Wtedy zmarli jego rodzice, ale zostawili mu bardzo, bardzo dużo pieniędzy, bogactwa. A ponieważ Mikołaj był bardzo dobry, bardzo uczynny, to pomagał biednym. Pewnego razu dowiedział się, że biedny człowiek ma 3 dorosłe córki i chciałby je wydać za mąż. On postanowił pomóc temu człowiekowi, zwłaszcza że był sąsiadem Mikołaja. Kiedy nastała noc, Mikołaj podszedł do jego domu i przez okno wrzucił worek złotych pieniędzy. Kiedy starszy człowiek wstał, bardzo się zdziwił, ale też ucieszył, bo mógł pierwszą córkę wydać za mąż. I tak było przez 3 razy. Następnego roku, również 6 grudnia, znów wrzucił te inne pieniądze, ale też złote, do tego domu i wtedy druga córka też mogła wyjść za mąż. Za trzecim razem Mikołaj postanowił sprawdzić tajemnicę, odkryć, kto to wrzuca pieniądze do jego domu. Czuwał przez całą noc, czekał i sprawdził. I tak się stało, dowiedział się, że to właśnie był Mikołaj. Podziękował Mikołajowi, ucieszył się bardzo. Mikołaj później wstąpił do zakonu, został biskupem i dalej ogłoszono go świętym Mikołajem, dlatego że był bardzo, bardzo dobrym człowiekiem. To jeszcze nie koniec, bo chcę podkreślić, że oprócz tego, że pomógł biednemu sąsiadowi, żeby on wydał córki za mąż, pomagał jeszcze innym. Wyobraźcie sobie, że Obronił trzech żołnierzy, którzy byli skazani na śmierć. Niewinną śmierć mogli ponieść, a dzięki świętemu Mikołajowi zostali obronieni. I jeszcze jedną historyjkę powiem króciutko. Również, kiedy na morzu rozpętała się ogromna burza, a po morzu płynął okręt z ziarnem i żołnierze również byli marynarze. Marynarze zaczęli wołać do świętego Mikołaja, modlić się do niego i wyobraźcie sobie, stał się cud. Burza przestała trwać i wszystko zakończyło się szczęśliwie. Statek dopłynął do portu i zboże zostało przeniesione do tak zwanych spichlerzy. Także mamy taką właśnie historię, troszkę legendy, troszkę prawdy. Mówimy ogólnie, że święty Mikołaj pochodzi obecnie z miasta będącego w Turcji, z Miry. No, a teraz zaczniemy swoje piękne recytacje. Bardzo proszę, dla Mikołaja dzieci przygotowały piękne wierszyki, piękne tańce, śpiewy i tutaj będziemy wszystkim się zachwycać. Mam nadzieję, że święty Mikołaj również będzie zadowolony, że dzieci są tak zdolne, tak bardzo grzeczne i na pewno zasługują na niespodzianki.
Z małego domku zerka Mikołaj bardzo stary. Nosi on długą brodę i małe okulary. Zakłada ciepłe buty, w nich może w świat wyruszyć. Na plecach ma prezenty w swym worku bardzo dużym. Na niebie hen wysoko, gwiazdeczki jasno świecą, żeby Mikołaj paczuszki zaniósł i rozdał wszystkim dzieciom.
Mróz i Mikołaj już tuż, tuż ma czerwone swe ubrania, renifery, duże sanie, choć je stare, brodę ma, to marzenia dzieci zna. Przez czerwony komin wchodzi, gdy sadza mu nie szkodzi.
Święty Mikołaj nocą wędruje, w okna zagląda i nasłuchuje. Gwiazdka w okna świeci, gdzie są grzeczne dzieci?
W kapeluszu ze wstążkami biegnie zima ulicami. W srebrnych dłoniach ma koszyczek, a w koszyczku mnóstwo życzeń. Dokąd biegniesz, zimo biała? Do każdego Mikołaja, do tych zwykłych i tych świętych. Wszystkim dzisiaj dam prezenty. A jakie? Wykrowaną laseczkę, czapkę ze złotym dzwoneczkiem, jeden lodowy kwiatek, brodę z lukrowej waty. I co jeszcze? Pomponik niebieski, kota, co cicho mruczy. Trzy oswojone bajki dla wszystkich Mikołajów i każdej Mikołajki.
Pędzą sanie z reniferem, Mikołaj jest czarodziejem. Wór prezentów zawsze ma, no i śmieje się, ha, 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 ha. Bo w ten wieczór kolorowy każdy humor ma balowy i nikt już nie smuci się, mamy jeden taki dzień. Kiedy święta się zbliżają i na niebie gwiazdka świeci, można spotkać Mikołaja, który się do dzieci spieszy. Z Mikołaja już staruszek, ale sił w nim co niemiara. W jego worku z prezentami znajdzie się miś i gitara. Pędzi na swych szybkich saniach i tak sobie pośpiewuje. Przyszedł czas kolędowania, więc Mikołaj się raduje. Za oknami mroźny wiatr, śniegiem jest pokryty świat. Piszę w liście cieniutkim druczkiem i położę pod poduszkę. Klocków Lego nie chcę dziś, nie ucieszy mnie też miś. Ja poproszę Mikołaja, by odrabiał mi zadania. Czy Mikołaj zgodzi się? Mikołaju, święty Mikołaju, dzisiaj wszyscy na ciebie czekają. Co roku Przynosisz nam piękne prezenty, Mikołaju święty. Mikołaju, święty Mikołaju, dzisiaj wszyscy na ciebie czekają. Co roku przynosisz nam piękne prezenty, Mikołaju święty. Mikołaja nakryć chcę, jaką doma stawia się. Tu kominka nawet nie ma, a on trafia tam, gdzie trzeba. Ciasta kilka dam na stół, kubek mleka oddam swój. Może się Mikołaj skusi, wtedy zdradzić sekret musi. Ho, ho, ho! Mikołaju, święty Mikołaju, dzisiaj wszyscy na ciebie czekają. Co roku przynosisz nam piękne prezenty, Mikołaju święty. Mikołaju, święty Mikołaju, dzisiaj wszyscy na ciebie czekają. Co roku przynosisz nam piękne prezenty, Mikołaju święty.
Renofery to arbuzy ciągle nabierają guzy. Przez śnieg robią wielkie skoki, ale skoki nie na boki. Suną płynie nici loży.
Elfy zdolne są niezwykle, bardzo lubi motocykle. Dzień i noc składają sanki, robi miny jak bałwanki.
A śnieżynki pięknie panie, w stroju Mikołaja sanie, śliczne sukieczki mają, do wszystkich się uśmiechają.
Przebrany Mikołaj czapkę ma czerwoną, pierścionek kaloszę, brodę oszronioną. Niesie ciężki worek prezentów wspaniałych, chce, by wszystkie dzieci dzisiaj uśmiechały. Takiego staruszka widują czasami na wystawie sklepu książce z obrazkami. Wiem, że jest inaczej, każdy wam to powie. Święty Mikołaj był święty człowiek.
Żył on bardzo dawno i w dalekim kraju, a przecież do dzisiaj o nim pamiętają. Dobry był dla ludzi, co miło, to rozdawał. Nocą biednym
Dzieciom prezenty zostawił. Dzisiaj każde dziecko może żyć jak święty Mikołaj, jeśli tylko innych szanuje i kocha i nie tylko zdoła. Gdy tym to posiada, poszerzyć się umie. Gdy chętnie pomaga i kocha i innych, i rozumie.
Jedzie święty Mikołaj, biała broda świeci, worek z prezentami ma dla grzecznych dzieci. Od śniegu po białą, zwinę renifery, wspaniałą zaprzęgę pędzą dwójki cztery. Jedzie święty Mikołaj w dalekiej północy, od wioski do miasta pędzą środki nocy.
Krasnale i elfy gotują się storu, już worek pełny na saniach czeka. Czemu Mikołaj drapie się w głowę? Co go tak martwi i na co czeka? A, on taki liczy w głowie i mierzy, czy jego brzuch zmieści się w wieży, w kominie w wieży. Więc jeśli znajdziesz prezenty na dachu, znaczy,
że wąski,
że wąski masz komin, mój druhu, albo jak wolisz, braciszku.
Tak jest, bardzo ładnie.
Czy widzisz, czy słyszysz, to śnieżnik zamieci, Mikołaje z elfami po niebie tak leci. W ich wielkich saniach siedem reniferów ma prezenty różne dla ludzi tak wielu. Dla dzieci, młodzieży i dla osób starszych. O wszystkim pamięta, chociaż jest najstarszych.
Drogi Mikołaj, my grzeczne dzieciaki podziękować chcemy za słodkie przysmaki.
Wciąż czekamy, Mikołaju, przybądź do naszego kraju. Tylko nie przeradzaj się, wiele może zdziwić się. Tak odmienił się nasz świat. Gdy się zgubisz, GPS-a użyj wnet. Na zakupy wybierz wirtualny sklep. Mikołaju, świat tak szybko zmienił się, ale my tak samo wciąż kochamy się.
A ja się bardzo, bardzo postaram i zrobię prezent dla Mikołaja. Zrobię mu szalik piękny i nowy, żeby go nosił w noce zimowe i żeby nie zmarzł w szyję i w uszy, gdy z bury chmury niech bardzo kruszyć.
A teraz niespodzianka.
Bardzo proszę.
Świętego Mikołaja zaproszę na łódkę po Morzu Bałtyckim, a prosto z pokładu na różowe lody. Niech zazna choć raz pirackiej przygody.
Dziękujemy bardzo. Bardzo ładnie.
Przestańcie już мальчик спать.
Święty Mikołaju, przynosisz dobro nam i mówisz lubię dzieci, co mam.
O święty Mikołaju, przynosisz dobro nam i mówisz lubię dzieci, co mam. Rozdajesz nam nadzieję, by wiara pociąga, a miłość to największy twój dar. Święty Mikołaju, przynosisz dobro nam i mówisz lubię dzieci, co mam. Rozdajesz nam nadzieję, by wiara pociąga, a miłość to największy twój dar.